Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Wszystko miało być perfekcyjne. Ślub stulecia, jak głosiły nagłówki gazet na całym świecie. W Białym Kościele na południu Francji, przywiezionym kamień po kamieniu z Korsyki, miliarder Marcin Czarnecki miał powiedzieć sakramentalne tak kobiecie, którą poznał zaledwie 9 miesięcy wcześniej, tajemniczej i pięknej Vivienne Moreau. Zaproszeni byli wszyscy. Książęta z Monako, artyści z Berlina, prezesowie z Tokio, a nawet znudzony premier jednego z europejskich państw, który patrzył na wszystko z miną zniesmaczonego labradora. Wśród gości krążyły kelnerki w jedwabnych fartuchach, skrzypaczki grały na przezroczystych instrumentach, a dzieci niosły złote obrączki w małych pudełkach wysadzanych szafirami. Marcin wyglądał na spokojnego, choć jego matka, nieco zbyt bezpośrednia pani Teresa Czarnecka, co chwilę poprawiała mu krawat i szeptała do ucha rzeczy w stylu, oby nie była jak twoja ostatnia. Wszystko jednak szło zgodnie z planem. Vivienne weszła do kościoła w sukni przypominającej mgłę, zwiewnej, z delikatnymi kryształami, które łapały światło jak łzy aniołów. Goście wstrzymali oddech. Marcin wyciągnął rękę. Organista zaczął grać marsz weselny. I wtedy drzwi kościoła otworzyły się z hukiem. Wszyscy odwrócili głowy. Kobieta wbiegła do środka w roboczym uniformie granatowym z naszywką Nettoyage Helena. Pot spływał jej po czole. W ręku trzymała coś, co wyglądało na pognieciony tablet, a jej wzrok, zmęczony, ale zdeterminowany, wbił się prosto w pannę młodą. Przepraszam. Przepraszam bardzo. Wydyszała, starając się złapać oddech. Ale nie mogłam tego przemilczeć. Ta kobieta, ta Vivienne Moreau, to nie Vivienne Moreau. Zamarło wszystko. Skrzypaczki przestały grać. Premier podniósł brew. Marcin zbladł. Przepraszam, kim pani jest? Zapytał ksiądz, marszcząc brwi. Nazywam się Helena Maj, odpowiedziała kobieta, prostując się. Sprzątam w willi pana Czarneckiego od 5 lat. I od 5 tygodni wiem, że jego narzeczona nie jest tą, za którą się podaje. Vivienne cofnęła się o krok. Jej dłoń zacisnęła się na bukiecie. To jakieś nieporozumienie. Krzyknęła, uśmiechając się nerwowo. Kto wpuścił tę kobietę? Sama się wpuściłam. Bo ktoś musiał powiedzieć prawdę. Helena spojrzała na Marcina. Panie Czarnecki, wiem, że myśli pan, że to miłość. Ale ta kobieta okrada pana. I nie mówię o pieniądzach. Mówię o tożsamości, o zaufaniu. I mam dowody.
Wyciągnęła tablet. Obraz na ekranie przedstawiał paszport. Inne nazwisko. Inna narodowość. Zdjęcie identyczne z twarzą panny młodej. W kościele rozległ się szmer. Marcin podszedł do niej powoli, wyciągnął tablet z jej dłoni i przez chwilę patrzył na ekran w milczeniu. Co to ma znaczyć? Zapytał cicho. Vivienne? To fotomontaż. Ona mnie prześladuje. Wrzasnęła kobieta w sukni ślubnej. Od miesięcy. Zazdrości mi, bo pan Marcin dał mi to, czego ona nigdy nie miała. Proszę nie udawać, że mnie pani nie zna, powiedziała Helena. Sprzątałam w tym samym hotelu, co pani, 4 lata temu. Wtedy używała pani nazwiska Wasiliewa. I miała pani zupełnie inne plany wobec jednego z rosyjskich dyplomatów. Też nie wyszło, prawda? Marcin cofnął się. Tablet wypadł mu z dłoni i z brzękiem uderzył o marmurową posadzkę. Kościół był cicho jak grób. Vivienne stała nieruchomo, jakby czas nagle zatrzymał się tylko dla niej. Wszystko wokół, szeptanie gości, piski butów na marmurze, drżące ręce Heleny, zlało się w jeden nieznośny szum. Marcin podniósł tablet i jeszcze raz spojrzał na zdjęcie. Paszport był wyraźny. Imię: Alina Wasiliewa. Data urodzenia ta sama. Zdjęcie to samo. Narodowość: rosyjska. Vivienne, powiedz mi, że to nieprawda, powiedział w końcu. Głos mu się załamał. Kobieta nie odpowiedziała. Zamiast tego odwróciła się w stronę drzwi, jakby chciała uciec. Lecz wtedy pojawił się jeden z ochroniarzy i stanął jej na drodze. Nie było już odwrotu. Więc dobrze, powiedziała w końcu. Tak, kiedyś nazywałam się Alina. Ale czy to naprawdę ma znaczenie? Ludzie zmieniają się, Marcin. Ja też się zmieniłam. Zostawiłam tamto życie za sobą. A może po prostu uciekłaś z niego, odezwała się Helena. I teraz próbujesz uciec jeszcze raz. Z nazwiskiem Czarnecki w kieszeni. Ty nic nie wiesz. Vivienne odwróciła się w jej stronę, a w jej głosie zabrzmiał gniew. Sprzątasz jego podłogi, podsłuchujesz przez drzwi i myślisz, że jesteś jego sumieniem? Nie masz prawa tu być. Mam więcej prawa niż myślisz, odpowiedziała spokojnie Helena. Bo ja znam go dłużej niż ty. Widziałam, jak cierpiał po poprzednim związku. Jak długo nie ufał nikomu. I teraz miał po raz pierwszy od lat w oczach nadzieję. A ty mu to wszystko zabierasz. Goście w ławkach byli coraz bardziej niespokojni. Ktoś wyszedł, ktoś inny zaczął nagrywać telefonem, ale Marcin nie zwracał na to uwagi. Jego świat skurczył się do dwóch kobiet, tej, którą miał poślubić, i tej, która właśnie zniszczyła mu ślub. Dlaczego? Zapytał cicho, wpatrzony w Vivienne.
Dlaczego nie powiedziałaś mi prawdy? Bo wiedziałam, że mnie zostawisz. Wszyscy mnie zostawiają, gdy tylko dowiadują się, kim byłam. Ale ja cię kochałam, Marcinie. I naprawdę myślałam, że może uda się zbudować coś nowego, bez tej przeszłości. Ale przeszłość nie znika, Vivienne, odpowiedział. Ona zawsze wraca. Zapanowała długa cisza. W końcu ksiądz opuścił Biblię na ołtarzu i zszedł 2 stopnie w dół. Może powinniście porozmawiać gdzieś indziej, zasugerował cicho, jakby bał się kolejnej eksplozji emocji. Marcin skinął głową. Tak. Ale zanim. Helena, odwrócił się do sprzątaczki. Dlaczego właściwie postanowiłaś to ujawnić? Przecież mogłaś po prostu patrzeć, jak bierzemy ślub i zniknąć. Dlaczego zaryzykowałaś wszystko? Helena spuściła wzrok. Trzymała dłonie splecione przed sobą, jakby nagle była znowu tylko pokojówką, a nie kobieta, która zatrzymała ślub miliardera. Bo, zaczęła, z wahaniem. Bo sama kiedyś uwierzyłam komuś, kto był tylko kłamstwem w pięknej skórze. I nikt mnie wtedy nie ostrzegł. Wszyscy patrzyli, milczeli. Ja nie chciałam być jedną z tych osób. Vivienne wybuchła śmiechem, krótko, gorzko, teatralnie. Więc to wszystko przez jakiegoś twojego byłego? Naprawdę? Nie, odpowiedziała Helena. To przez ciebie. I wtedy Vivienne zamilkła. Wszystkie oczy skierowały się znów na Marcina. Stał w miejscu, jakby zamarł. A potem, bez słowa, odpiął zapięcie od mankietu, ściągnął marynarkę i zszedł z ołtarza. Odwołuję ślub, powiedział cicho. Przynajmniej na razie. A potem przeszedł przez całą nawę i stanął obok Heleny. Goście wstrzymali oddech. Vivienne została sama na ołtarzu. Z bukietem, który nagle wyglądał jak rekwizyt z nieudanej sztuki. Vivienne zniknęła z kościoła jeszcze tego samego dnia. Nie było łez. Nie było pożegnania. Zgarnęła telefon, suknię trzymała w dłoniach jak zbędny rekwizyt. Gdy wychodziła, nikt nie próbował jej zatrzymać. Nawet ochroniarz odwrócił wzrok. Kościół pustoszał. Goście rozchodzili się w milczeniu, zostawiając niedopite kieliszki szampana i rozsypane płatki róż na marmurowej posadzce. Jedynie Marcin i Helena zostali na miejscu, siedząc w ostatniej ławce, jak dwoje uczestników wypadku, którzy wciąż nie wiedzą, co dokładnie się wydarzyło. Nie musiałaś tego robić w taki sposób, powiedział Marcin po długiej chwili. Jego głos był spokojny, ale w środku coś się w nim rwało. Publicznie. Przed wszystkimi. Wiem, odparła cicho Helena. Ale inaczej byś mi nie uwierzył. Zamilkł.
To nie była próba wybielenia się z jego strony. Bardziej przyznanie, że miała rację. Wiesz, co jest najgorsze? Zapytał. Że przez chwilę naprawdę wierzyłem, że to się uda. Że może zbuduję coś z kimś, kto nie zna mojego nazwiska z listy Forbesa. Helena spojrzała na niego uważnie. A może właśnie dlatego chciałeś tego tak bardzo? Bo nie chodziło o nią. Tylko o ciebie. Marcin uśmiechnął się słabo. Po raz pierwszy od kilku godzin. Byłaś zawsze spostrzegawcza, przyznał. Ale ja też coś zauważyłem. Ty nie zrobiłaś tego tylko z obowiązku. Ty coś ukrywasz. Helena zamarła. Przez moment wyglądała, jakby chciała coś powiedzieć, ale ugryzła się w język. Miałam okazję, powiedziała w końcu. Żeby odejść. Już miesiąc temu. Dostałam ofertę pracy w Genewie. 3 razy wyższa pensja. Mniej stresu. Lepsze warunki. Dlaczego zostałaś? Bo nie mogłam odejść, wiedząc, że ona cię oszukuje. Jej głos zadrżał. I może dlatego, że nie chciałam, żeby ktoś inny w twoim życiu znów cię okłamał. Marcin milczał. Wstał. Przeszedł kilka kroków w stronę ołtarza, jakby chciał się pożegnać z czymś, co się nie wydarzyło. Helena, powiedział nagle. Gdybyś miała możliwość cofnąć czas, zrobiłabyś to samo? Zawahała się, ale tylko na moment. Tak, odpowiedziała. Ale tym razem przyszłabym wcześniej. Uśmiechnął się. Szczerze. Po raz pierwszy od miesięcy. W takim razie, zaczął ostrożnie. Może moglibyśmy po prostu napić się kawy? Bez kamer. Bez marmuru. Bez dramatów? Kawy? Zapytała zdziwiona. No wiesz, podobno najlepsze historie zaczynają się od kawy. Nie od ślubu z oszustką. Roześmiała się. Z ulgą. Z wdzięcznością. Z czymś, co przypominało początek. I tak, w miejscu, gdzie miała rozpocząć się bajka o miłości na pokaz, zaczęło się coś znacznie cenniejszego. Coś prostego. Coś prawdziwego. Tydzień później Vivienne Moreau została zatrzymana w Barcelonie przy próbie wyrobienia nowego paszportu. Podróżowała pod nazwiskiem Tatiana Kuzniecowa. Marcin nie pojechał na rozprawę. Helena pracowała jeszcze 2 miesiące w jego rezydencji, zanim oboje zdecydowali, że mogą zamieszkać razem, bez tytułów, bez ról. Bez ukrywania się. I chociaż nie pojawiła się nowa suknia ślubna, pojawił się kubek, który Marcin codziennie napełniał jej kawą. Czasem gorzką, czasem z mlekiem. Ale zawsze prawdziwą.